Danuta Ryszkowska, witam Państwa. Marek Hłasko, Krzysztof Komeda, Czesław Niemen, Agnieszka Osiecka, Janusz Głowacki. Ludzie, którzy ponurym i siermiężnym czasom P R L u nadawali blask odmienności. Styl życia, muzyka, poezja, film – to wszystko decydowało o wyjątkowości tego pokolenia. Cezary Prasek nazwał je w swojej książce Złotą Młodzieżą. Dlaczego warto o nich pamiętać? Ze mną jest autor wspomnianej już książki. Witam serdecznie i za chwileczkę to pytanie oczywiście padnie.
Dzień dobry.
Pan Cezary Prasek, autor książki Złota Młodzież P R L u. I witam serdecznie redaktora naczelnego wydawnictwa Bellona, dzięki któremu ta książka się ukazała, pana Bogusława Brodeckiego. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
I do autora oczywiście pierwsze pytanie, bo jak może być inaczej? Zainteresowanie złotą młodzieżą lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, a jeszcze wspomnę końcówkę lat pięćdziesiątych, bo to bardzo istotne, u pana praktycznie kiedy zakwitło?
pięćdziesiątych, oczywiście tak. Mhm.
Kiedy się zrodziło?
No, można powiedzieć, że ponieważ jest to czas mojej młodości, nawet częściowo czas mojego dzieciństwa, więc w związku z powyższym ja zająłem się, no, tą, pisałem właściwie o sobie i o swojej, i o swojej epoce. No, y, można powiedzieć, że tak na poważniej to ja się tą sprawą zainteresowałem dopiero podczas moich studiów, znaczy w sensie takim pisarskim czy teoretycznym, a później jak również zostałem no, młodym dziennikarzem. Natomiast, no, powiedziałbym, ta sprawa tkwiła, tkwiła we mnie przez, przez cały czas, jako że to jest właściwie okres ten, o którym ja tutaj piszę, czyli okres środkowego P R L u, zaczynający się, zaczynający się październikiem roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, a kończący odwilżą, tak, tak, po śmierci Stalina i, przy, i, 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 i przyjściem rządu Gomułki.
Odwilżą po śmierci. Tak, tak.
<clears throat> Tak, a później kończy się w czerwcu siedemdziesiątego szóstego, w czerwcu siedemdziesiątego szóstego roku, no więc na ten okres tego środkowego P R L u przypada no moja, no moja młodość, <clears throat> tak, ale i moja osobiście młodość i część mojego, mojego dzieciństwa.
Właśnie ta złota, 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 złota młodzież. Tak jest. Mhm.
I ja w związku z tym no piszę właściwie o, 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 no to jest opowieść taka bardzo osobista, dlatego że ja piszę właściwie o większości, o osobach, które no ja poznałem, z którymi się bezpośrednio zetknąłem, tak, i, i, i oczywiście...
Styknąłem. Mhm. Panowie, spróbujmy zdefiniować.
Mhm.
Pan nazwał to pokolenie młodzieżą, złotą młodzieżą e, czasów P R L u.
Mhm.
Ja wymieniłam tu parę nazwisk. Marek Hłasko, Krzysztof Komeda, Agnieszka Osiecka, no nawet Jan Himilsbach, którego pan w swojej książce też umieszcza. Jakie to jest pokolenie? Pana też tak zafascynowało, że postanowił pan wydać tę książkę? Czy to też pańskie pokolenie?
Owszem, mogę powiedzieć, że zdecydowaliśmy się na wydanie tej książki z bardzo prostego jednego powodu. Wydajemy historię, a to jest książka o historii, najnowszej, ale historii. Historii obyczajów, ale historii. A poza tym wszyscy wydawnicy, no powiedzmy tak, że kierownictwo przedsiębiorstwa również pamięta te czasy, więc trochę względów nostalgicznych też na pewno tkwiło w naszej decyzji.
Co pociągało w tamtych czasach? Styl życia, e, czy narzucane przez choćby te nazwiska, które przeczytałam, e, cudowne lata, które były jakby swego rodzaju protestem, czy protest songiem przeciwko tej siermiężnej rzeczywistości P R L-owskiej. Co tam pociągało?
No przede wszystkim kolor, ta barwa, bo to rzeczywistość ówczesna była no, taka sza, troszeczkę szaro-bura, a ta złota młodzież, przedstawiciele no, zresztą bardzo różnych kategorii młodzieży, to no, stworzyli pewien zupełnie taki inny, inny świat, do którego można było lgnąć, który się, świat, który się składał z bardzo różnych elementów, no bo znaczy począwszy od naj, najwcześniejszych tych lat, czyli połowy lat pięćdziesiątych albo jeszcze wcześniejszych, kiedy się pojawili bikiniarze, to oni również no, byli na swój sposób barwni, a z czasem pojawiały się jeszcze inne grupy młodzieży, no powiedzmy jazz, jazzmeni, czy też tak zwani big beatowcy. No w każdym razie auto, autostop się pojawił, pojawiły się kluby studenckie, no w każdym razie to było zupełnie coś innego, coś takie, tak, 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 dawało jakiś powiew wolności, jakiś tak, którego nie mieliśmy.
To wszystko dawało jakiś rodzaj, jakiś powiew wolności, prawda, którego byśmy nie mieli.
Pokazywało również, że no można żyć jakby w, w tej rzeczywistości, z którą mieliśmy do czynienia inaczej. Pokazywało, że no można żyć właśnie barwniej, ciekawiej i tak.
A co tam jeszcze było cudownego, to to, że to pokolenie można chyba było nazwać śmiało złotą młodzieżą na pewno, ale rodzajem bohemy tamtych czasów chyba, prawda?
Niewątpliwie zastanawialiśmy się z autorem nad tytułem książki. Wybraliśmy Złotą Młodzież ze względu właśnie na to, że dzisiaj w przeciwieństwie do owej epoki mamy czasy bardzo konkretne, czytelnicy kupują bardzo konkretne książki i zdecydowaliśmy się na tytuł, który mówi czytelnikom wszystko, o czym jest ta książka. A przecież zastanawialiśmy się nad tytułami bardziej poetyckimi, nazwijmy to, zawsze dwudziestoletni w nawiązaniu do książki Marka Hłaska, Hłaski była propozycja autora. Myśleliśmy o tytule Rebelia Playboyów bądź Bunt Playboyów, bo też takie określenie nam tu przychodziło na myśl, no chociaż o...
I nieprzypadkowo, bo, bo te postacie, o których mówimy, Komeda, e, Polański, Niemen, Kofta, Cybulski, Osiecka, Wojaczek, Tyrmand, ci wszyscy ludzie byli na swój sposób playboyami swojej epoki, począwszy od nieprawdopodobnego stylu życia, tutaj nawet pojawia się przecież no, Styl życia oparty, no nie powiem oparty wyłącznie, ale który nie unikał, nie wiem, alkoholu, seksu. To wszystko była wolność z tamtych czasów, która gdzieś tym ludziom pasowała. Mało tego, to co najważniejsze, muzyka, film, zupełnie inny świat, który oni stwarzali.
Oni stworzyli świat, który zaczął no jakby rozsadzać ten system i powiedziałbym intencje, które im towarzyszyły, to oni się chcieli bawić, chcieli jakoś no, żyć troszeczkę inaczej i trochę łatwiej i trochę ciekawiej niż, niż ich, niż otoczenie takie szersze. Natomiast później się...
Tylko że bawić się chce młodzież właściwie w każdym pokoleniu.
No, aha.
Jakiś rodzaj buntu stosuje. Co zdecydowało, że ta młodzież była inna? Bo mhm. oprócz tego, że chciała się bawić, oprócz tego, że, że no, nie wiem, korzystała z tego życia i zasobów młodości, co miała takiego, czego dziś nie ma?
Ja myślę, że młodzież się, bardzo przepraszam, ale że y, trzeba by tutaj wziąć to pod uwagę, że y, razem no, z październikiem pięćdziesiątego szóstego roku zrodziły się no, nowe jakby nadzieje i to y, nastąpił wybuch pewnych tam no, inicjatyw, no, można było przede wszystkim, no, znaczy cenzura zelżała, no, przestał obowiązywać socrealizm, więc w związku z tym w tych ramach można było no, się z czymś tam, z czymś tam zmieścić, no ale zdaje się, że...
Mhm.
W jednej z dyskusji o książce podkreślano rolę autostopu jako właśnie tej namiastki wolności, wyrwania się w szeroki świat i przyjazdu nad morze.
Mhm.
To morze, ten bezkres fal, gdzieś tam inny świat za tym morzem dawało pewną odskocznię od siermiężnej rzeczywistości i ono pobudzało, ono wzbudzało to poczucie wolności. Często było to dążenie niekoniecznie w pełni świadome, no bo nie oszukujmy się, nie wszyscy z bohaterów opisanych w książce bunto, byli buntownikami, buntowali się.
Tak, byli buntownikami.
Przypomnę, że jeszcze jeden tytuł, nad jeszcze jednym tytułem żeśmy się zastanawiali, to był tytuł Pieszczochy systemu, albowiem no tak samo, ale tak samo jak nie wszyscy z nich byli buntownikami czy rebeliantami, tak
Zastanawiali. Tak, nie wszyscy
Tak
samo nie
byli pieszczochami,
nie wszyscy byli pieszczochami systemu.
wszyscy byli pieszczochami systemu.
pieszczochami, tak, tak.
Bardzo trudno zdefiniować jednoznacznie to środowisko.
Ale fakt faktem, że to, w jaki sposób traktowali słowo, jak cudowne wtedy powstawały, pan o tym też pisze, piosenki, na cudownych tekstach literackich, począwszy od literatury polskiej, najpiękniejszej, Norwid, już nie będę mówić dalej, prawda?
Prawda?
Była wrażliwość na słowo, była wrażliwość na muzykę, była chęć, żeby otwierać bardzo, bardzo szeroko okno przed wszystkimi nowymi tendencjami i krótko mówiąc, w tej tęsknocie do wolności po prostu urodzili się wielcy ludzie.
No przede wszystkim toczyły się autentyczne dyskusje o kulturze, no, o nowych filmach, na temat nowych filmów, o nowych książkach. Tego przecież dzisiaj nie ma.
Wtedy był tak właśnie, wtedy było mnóstwo.
A szkoda. A szkoda, bo dziś mamy wolność, tylko te okna jakoś przymknięte.
Mhm. No właśnie, tak. Wtedy ileż było czasopism kulturalnych, społeczno-kulturalnych, na, na łamach których toczyły się autentyczne dyskusje o kulturze.
Różne dyskusje. I takiej dyskusji pewnie życzylibyśmy sobie dzisiaj, ale to jest chyba temat na odrębną dyskusję. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję również.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.